Tak?
Coś
Lecimy?
Nie, znaczy nie, po prostu włączyłem, żeby było co tego, do funny moment.
No dobra, bo stoimy, to co nagrywamy? Tylko jak stoimy.
Już się nagrywa.
Czemu ja się gapię? Gdzie jest Maciek? Wait, wait, wait. Nie dam rady.
Naszą misją jest pozyskanie wieszaka na deski. Wieszak znajduje się na... To, no, biegnijcie. Wieszak znajduje się na terytorium Ikea. Chodzi o to, wiesz, takie fajne jakby płynęło, że tak jakby wprowadzenie, stoimy.
Wiem, o co chodzi. Słuchaj, mamy najlepszy wózek do ustawienia kamery. I to w liczbie, czekaj, raz, właśnie.
4. Jeszcze piąta bez kubek. Mogę zadzwonić po kumpla i on będzie po 10 minut.
No niestety. Nie, dobra, nie ma czasu. Naszym celem jest pozyskanie wieszaka.
Chyba źle nagrałam.
To co? Dąbę, bo...
Opuszczamy sklep.
Za wolno. Ale sobie nie żartuję, weź to w środku.
Wiem. Opuszczamy sklep, opuszczamy sklep, opuszczamy sklep, opuszczamy sklep, opuszczamy sklep.
O, naturalnie to powiedz, a nie sztucznie, nie? Tylko jakbyś była wkurzona na kogoś.
Opuszczamy sklep, opuszczamy sklep.
O!
To teraz, dawaj tu!
Ile ich chcecie?
Żeby się nie wjechał w sklep.
Dawaj, dawaj.
Nie zbaczamy z wyznaczonej trasy.
A czemu to jest po angielsku? Ja nic tu nie rozumiem.
W sensie patrzeć się na szczura, czy...
Na szczura. Ale tak, mówisz do nich, nie?
Dobra, wiem.
Szczura tu nie ma. No, wiesz, czarny na czarnym tle. Tak zrobię.
Jeszcze raz. Jak się witamy?
O!
Jak się witamy?
Piona czy żółwik?
Trzeba się sprężać, nie? Bo bateria zaraz padnie, nie?
No.
Mam drugą.
Halo?
Zrobimy to dzisiaj.
Okej, zwaniam ekipę.
Zjadasz samogłoskę.
Wiem.
Czekaj. Powiedz teraz same samogłoski bardzo szybko.
Że jak?
Same samogłoski bardzo szybko.
O,
A, O, E, E.
A, O, U. A, O, U, E.
A, O, U, A, O, U, A, O, U, A, O, U.
A, O, U, E, I.
Iiii. Dobra, czekaj. Okej. Zwaniam ekipę.
No.
Dobra.
Wyżej.
A co z hot dogiem?
Takie...
Ale chwila, co z hot dogiem?
I zrób takie dramatyczne przejście, właśnie, że patrzy znowu na ten, na...
Ale chwila! Co z hot dogiem?
Ale chwila.
Nie, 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 najpierw do mnie mówisz, ale chwila.
Co z hot dogiem?
Wiesz, ale chwila.
Ale chwila, co z hot dogiem?
Co z hot dogiem?
Tylko musisz głośno mówić, bo przez maskę może być. Ale chwila, co z hot dogiem?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to
Wszędzie, co to będzie, co to będzie.
Dobra.
będzie?
<laughs> Chcesz coś, żeby postawić pod tą lampkę?
Mhm.
Mogę ci dać statyw.